Lublin, Górki Czechowskie, dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jesteśmy w wąwozie głównym, w którym za kilkanaście minut ma być realizowany program, nagranie do programu Alarm Telewizji Polskiej. Zebrali się mieszkańcy, zebrali się społecznicy, a mnie wypadało, by zaśpiewać: Tylko w górkach biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. Andrzej Filipowicz, Lubelski Alarm Smogowy, Porozumienie Obrony Lublina, członek Rady Dzielnicy Czechów Południowy.